Na trybunie wschodniej stadionu przy Reymonta dwadzieścia dwa trwają ostatnie prace wykończeniowe. Rozpoczęło się też czyszczenie całego wnętrza nowej trybuny.
Tam jest budowa już? Czy tam
Na pierwszym piętrze położono już wykładziny, a także pomalowano ściany w skyboxach. Poprawiony został dolny rząd krzesełek na balkonach skyboxów, dzięki czemu z tych miejsc rozpościerać się będzie taka perspektywa. Taki widok natomiast będą mieli kibice siedzący u góry narożnika stadionu. Taki ci, którzy wybiorą miejsce w najwyższych rzędach, a taki osoby, które wybiorą najniższe rzędy dolnego piętra trybuny.